Wspaniali ludzie. To jest powiat legionowski, to jest starostwo, to jest prezydent miasta Legionowa, ościenne gminy, wójtowie, burmistrzowie, sołtysi, księża, dyrektorzy. Na to się składa, żeby ten zalew piękniał i był taki, jaki jest na dzień dzisiejszy, a każdy wie, jak było dziesięć piętnaście lat, jak teraz. Ale bez wspaniałych tych ludzi nie dałoby się tego zrealizować. Gdyby nie prezes, pan Trojanowski, też by tego nie było. To są ludzie, którzy bardzo otwarci mają na drugiego człowieka. Wspaniałe ich zachowania w stosunku do drugiego i że potrafią się zjednoczyć, że powiat legionowski pięknieje. To dzięki wam, państwu, którzy stawiają na tych ludzi i że są tacy wspaniali, bo to my służymy im. I to, że ja tutaj się znajduję, to też dzięki państwu. Za to wszystko bardzo dziękuję, bo zgoda buduje, niezgoda rujnuje. I panu prezesowi życzę dalszych sukcesów i wszystkim z, z całego powiatu legionowskiego i nie tylko, bo oni mogą być wzorem dla nas na Mazowszu. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Jestem świadkiem tego wydarzenia po raz czwarty i widzę, że to wydarzenie się coraz bardziej rozwija, coraz ciekawsze stoiska i mam nadzieję, że coraz e, piękniejsze widowisko na scenie. A na scenie się odbywa wszystko, i teatry, i muzyka, i muzyka rockowa, i ludowa, i naprawdę e, czasem e, jak mi jako członkowi jury dech zapiera w piersiach, że, że takie wspaniałe wydarzenia tworzą się gdzieś w sołectwach. A inicjatywa państwa jest fantastyczna. Szczególnie witam oczywiście wszystkich kolegów samorządowców, ale, ale, ale szczególnie samorządowców spoza powiatu legionowskiego, bo, bo jesteśmy tu gospodarzami i, i, i witamy was u nas jak najlepiej potrafimy. Życzę, żeby, się, żeby ten festiwal się świetnie rozwijał, a państwu zdrowej rywalizacji, takiej z uśmiechem, takiej prawdziwie, prawdziwie artystyczno-sportowej. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.